Kochane dzieci, nie pozwólcie, by światło prawdy zagasło w waszym życiu. Ludzkość zmierza ku ciemności i moje biedne dzieci wypiją gorzki kielich cierpienia. Ja jestem waszą matką i was kocham. Proszę was, żebyście należeli do mego Syna Jezusa. Cokolwiek nastąpi, nie odrywajcie się od prawdy. Kiedy będziecie się czuć słabymi, wołajcie do Jezusa. W Nim jest wasze prawdziwe wyzwolenie i zbawienie. Żyjecie w czasie gorszym niż w czasie potopu. Oderwijcie się od świata i służcie Panu z wiernością. Zdążacie ku przyszłości pełnej wielkiej wojny duchowej. Nie zapominajcie: w rękach Różaniec Święty i Pismo Święte, w sercu miłość do prawdy. Odwagi, ja zawsze będę u waszego boku, choć mnie nie widzicie. Naprzód, ja będę się modlić za was do mojego Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.